<clears throat> Witam wszystkich, zapraszam na nowy odcinek Cywilizacji siedem. Znowu zaczynamy Rzymem, kontynuujemy tą rozgrywkę Rzymem. Tutaj mamy, teraz już jest nowy patch się pojawił, aktualizacja, którą już mamy zainstalowaną. jeden dwa jeden. Co prawda nie wiem zbyt dużo na jej temat. Wiem tylko, że wprowadza na przykład mapę Pangea Plus, tak zwaną, cokolwiek to znaczy. W każdym bądź razie, no, duża ziemia, mało wody. To są standardowe mapy Pangei. No i zmienia też chyba, z tego co się orientuję, niektóre cechy dowódców, no ale tu nie będziemy, nie będziemy w to wnikali. No i zmienia parę, zmienia i modyfikuje parę innych rzeczy. Ale to jest gameplay, a nie o omówienie tej aktualizacji. W każdym bądź razie najważniejszą cechą tej aktualizacji jest to, że wprowadziła tą mapę Pangei i zmieniły się cechy niektórych dowódców, przywódców i że zapowiedzieli następne aktualizacje. Między innymi mają one mm, na przykład warsztat Steama, warsztat Steama wspierać. Tak więc może się pojawią niedługo mody na Steamie do siódemki. No i ma wspierać też duże i ogromne mapy na przykład. Ta, takie te, tego typu opcje. Nowe religie, religijne wierzenia mają być. Tego typu rzeczy. No. Kontynuujemy tutaj naszą rozgrywkę. Co my tu mamy? A, tutaj nas, o, tutaj Selu, wojownicy z Selucji nas gonią. Nie pozwolą nam odpocząć i się zregenerować do końca. Ten wojownik ma już dziewięćdziesiąt pięć punktów życia na sto wyleczone, tak więc większość mamy wyleczonych, no więc możemy uciekać, bo ci wojownicy nas tutaj gonią. A jakbyśmy tych zaatakowali?
Nie da rady ich zaatakować. Ale uciekajmy, powiedzmy tu. I powiedzmy tu. Dobra. O, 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 coś tu jest. Te, Tecumseh, Medżajowie. Jakiś oddział wojowników Tecumseha. Dobra. My tutaj odejdziemy od nich. Jednostka nie ma punktów, czyli jeszcze tutaj wojownicy. A, to ci wojownicy, co nam się wy, wy, wyprodukowali. Niech oni stoją tu w mieście. Albo nie, niech wyjdą sobie na przykład, nie wiem. Tutaj niech sobie staną. Na tej soli na przykład. Tak, bo to sól jest. Dobra, jednostka nie ma punktów ruchu, która... Res nullius. Pracownik składa skargę dotyczącą kradzieży narzędzi. Oskarżony złodziej twierdzi jednak, że znalazł narzędzia porzucone w miejscu publicznym. Czyli nie czyni to ich, niczy, czyli to nie czyni ich. Czy to czyni... O, dobra, czy to nie czyni ich niczyimi? Hmm. Dobra, jakoś to przeczytałem. No i teraz tu mamy do wyboru. Nakaż zwrot narzędzi albo reguła znalezione, niekradzione powinna trafić do prawa. O kurde. Tylko że czy on jakoś rozpoznał, że te narzędzia są jego i ma dowód na to, o to chodzi. Jeżeli w tym względzie, że te narzędzia są, to da zadowolenie, a pięćdziesiąt do zadowolenia na następne obchody, a to da pięćdziesiąt do złota. Reguła znalezione, nie kradzione. My zrobimy tak, że zwrot narzędzi nakażemy. Zwrot narzędzi. Cokolwiek znajdzie się, a będzie, mam nadzieję, że to jest do udowodnienia, że to należy do kogoś, to będzie się oddawało mu. Myślę, że to jest taka zasada.
Wiatrem gnany wśród morskiej piany, statek bruzdę w falach orze. Nikt jeszcze dotąd tutaj przed nami nie wszedł w to ciche morze.
Hmm. Żegluga wymyślona, odblo- technologia, odbloko- technologia odblokowana, czyli poznaliśmy żeglugę.
Rybacką keję będziemy mogli robić. Galerę właśnie. Zaokrętowanie umożliwia wszystkim standardowym jednostkom lądowym przemierzanie pól wybrzeża, czyli właśnie to, co robił Tecumseh. Pamiętam w poprzednim odcinku, ja nie mogłem wejść jednostką na morze, oraz plus jeden do żywności z łodzi rybackich. To jest całkiem, to są całkiem niezłe cechy, szczególnie że my tu mamy na, nad morzem to miasto. Stosunki, cele. Zdaje się, że twoje stosunki z Tecumsehem zmieniły się z uwagi na cele tamtej cywilizacji. Pamiętaj, że wzmocnienie lub pogorszenie stosunków z innym przywódcą nie wymaga bezpośredniego kontaktu z nim. Więcej informacji o celach jego i waszych stosunkach znajdziesz na jego profilu. Zerknijmy na niego. Nie, ja nie chcę Rzymu. Dlaczego? Ja chcę taką, Tecumseha chcę. Jest. Tak, ta, to otwarte granice. Wymiana kulturowa. To są. Utrudnienie zagłębiania idei, utrudnienie produkcji rolnej. Potępienie. Tu mogę... Ale no, gdzie są te jego? Neutralność. O, osiedlenie się zbyt blisko stolicy innej cywilizacji. To znaczy ja się o, osiedliłem zbyt blisko jego stolicy. Cel przywódcy plus pięć, wsparcie plus pięć i przedsięwzięcie z inną cywilizacją plus dziesięć. Pomoc wojskowa. Hmm. Oligarchię mają. I umiejętności przywódcy. Dobra, nie będziemy wnikali w umiejętności przywódcy Tecumseha. Tylko pojedziemy dalej. O, tutaj coś się stało. Tecumseh wywołuje incydent dyplomatyczny. Przyczyna: osiedlenie się zbyt blisko stolicy innej cywilizacji. W, w rezultacie zyskuje sześćdziesiąt wpływów. Hmm, ciekawe. Ale kto się osiedlił? On się... On tutaj, aha! Bo on tu miasto zbudował. A to jeden cwaniaczek. Zablokował mi, bo się zastanawiałem, czy nie iść tymi osadnikami tu za morze, a on mnie tu zablokował. Ja mu dam dopiero. Dobrze się gotuje do wojny z nim. Gdzieś tu ten Tecumseh jest. A tu co się stało? Tecumseh, cel Tecumseha zmienił stosunki między wami. Dobra. Wiemy, Tecumsehu. Zapamiętamy to. Dodamy to do naszych rachunków krzywd i zysków.
I będziemy z wami jeszcze bardziej się starali was tutaj unieszkodliwić, skoro tak tutaj agresywnie się zachowujecie. Bo miałem wątpliwości co do ataku na was, się zastanawiałem, ale jednak skoro wy tak tutaj nas traktujecie, nie fair powiedzmy, no to zbroić się będziemy mocno. Czy ja tu się zbroję? Tak, wojowników. Ja tu tych wojowników ciągle produkuję. Dobrze. Tutaj w Rzymie produkujemy wojowników. Będziemy rozwijali tego legata i tą armię się stworzy. Ten legat to już jest. I tą armię wokół niego się stworzy. I będzie dobrze. No, to co teraz? Wybierz technologię. <clears throat> Technologię mogę wybrać. Zatem wybieramy technologię. Waluta, pismo czy hodowla zwierząt. Waluta to dwadzieścia dwie rundy będzie, tury będzie się tworzy, wytworzyć, wynajdywać. To nie ma sensu tak długo czekać. Ale te starsze, te starsze można się nad nimi zastanowić. Czyli pismo. Co nam da pismo? My już mamy pismo? Pismo mamy, tylko byśmy mistrzostwo w piśmie i to nam da budowle związane z nauką plus jeden do nauki. Jeden kodeks bym zyskał. I kradzież postępu technologicznego. Zyskujesz technologię, której nie posiadasz od wskazanej cywilizacji, która nie posiada odpowiednich technologii. Otrzymujesz naukę. Aha, dobra. Irygacja. Co da irygacja? Ogród. Będę mógł budować. Plus jeden do limitu osiedli. Także będzie można. I wiszące ogrody. A tu mamy hodowlę zwierząt. Dół pilarski. Dochód plus jeden z produkcji, plus jeden do produkcji. A, bazowy, czyli zawsze jest plus jeden do produkcji, plus jeden do produkcji z obozów i chat drwali. Magazyn związany z produkcją, budowla niezwiązana z żadną epoką. Procarze, jednostka dystansowa pierwszego poziomu epoki antyku, plus jeden do produkcji z obozów i chat drwali i plus jeden do żywności z pastwisk.
Czy my w ogóle mamy jakieś zwierzęta gdzieś na terenie? Tu mamy jadeit, tu mamy sól, tu mamy te barwniki, tu znów mamy jadeit. Nie widzę tutaj żadnych zwierząt. Tu będziemy mieli jakieś zwierzęta? Nie. Tu mamy... A skóry jest. Skóry. I tu będziemy coś mieli, tu będziemy mieli srebro. Ewentualnie albo gips. No na razie zwierząt to my tak za bardzo tu nie mamy. Więc nie wiem, czy to się opłaca te zwierzęta, tą hodowlę zwierząt robić. Ale dopiero wtedy, jak zrobię hodowlę zwierząt, będę mógł irygację i mular, mu, murarstwo robić. Dobra, to jednak zrobimy tą hodowlę zwierząt, żeby rozwinąć nam tamte. Dobrze. Wydaj rozkaz jednostkom. Tu nasz zwiadowca. Tutaj ci wojownicy nas gonią. Tak więc my się tutaj nie damy. I uciekamy tutaj. I tutaj jest Waset. Stolica Imperium Egipskiego, Tecumseha. Czyli już poznaliśmy jego miejsce. Dobrze. Jeszcze jakieś rozkazy jednostkom. Tutaj możemy. Gdzieś tu ja myślę nad morzem, żeby zrobić to. To miasto. Nie wiem, czy gdzieś hmm. tu pójdziemy. Wydaj rozkaz. No ci tutaj, dobrze. Tu jest niepolecane chyba, ale tu jest... No właśnie, tutaj ja myślę, żeby zbudować. Nie, nie wiem. Byśmy tutaj mieli wtedy dostęp do tego gipsu, do tego srebra i do tego gipsu tutaj. Nie wiem, jak blisko można, jak da-, daleko można rozwijać swoje osady, no ale to byśmy zrobili. Chyba że, no dobra, tutaj byśmy ją zrobili. Dobra, tam to jest pierwsza gra. Zobaczymy, jak to się w ogóle gra, dlatego to robimy. Tak więc badamy to wszystko. Wydaj rozkazy jednostkom. Tutaj a ci legioniści, to niech oni się tu ufortyfikują.
Dobrze, i ktoś jeszcze? A tutaj przyjaźni wojownicy z wioski Arna są przy naszych zwiadowcach. Można jakoś z nimi za-, zagadać? Nie, trzeba ich wioskę znaleźć. No dobra. Jak wy byście obserwację zrobili, to mielibyście plus jeden do zasięgu. A jak szukanie, to plus jeden do zasięgu widzenia przez jedną turę ujawnia odkrycia w promieniu dwa razy większe, większym. Dobra, nie, to my idziemy. Myślę, że możemy iść tutaj. No piękny teren. Sól chyba jest. Tak, sól. Skóry i sól. Sporo soli tu jest. I tu jest jeszcze sól. I tu jest jeszcze jadeit. Dobra. To tu się poosiedlamy. I teraz zrobimy następną turę. Wybierz produkcję. Czyli w Rzymie można coś zrobić. Rybacką keję. Spichlerz, bibliotekę. Spichlerz proponuje nam doradca gospodarczy. Dwa da nam żywności, jeden nauki i jeden kultury. To myślę, że to jest. Albo biblioteka też jest naukowy, proponuje. Ale my chyba najpierw spichlerz zrobimy, żeby miasto się rozwijało jak najszybciej. A nie, my mieliśmy wojownika zrobić. My mieliśmy wo- wojowników produkować. Żeby się na tego Tecumseha wyprawić za to, co on tutaj nam czyni. Ale jednak nie, do, dobra, dawaj tego wojownika następnego. Dobra. Nadwyżka wpływów. Nadwyżka wpływów. Niewykorzystane wpływy nie mają żadnej wartości. Powinniśmy użyć zgromadzonych wpływów do wzmacniania sojuszy i zwiększania dochodów z handlu. Mhm. To znaczy co, one będą mi znikać, te wpływy? Nie, nie można już gromadzić wpływów? Wydaj rozkazy jednostkom. No nie wiem, czy nie można gromadzić. To znaczy, że co? Tylko trzysta osiem i już koniec? Czy po prostu, czy będą mi rosły i będę mógł mieć więcej, no. No to będę mógł w innym czasie ich użyć, jak już znajdę inne wa- ważniejsze cywilizacje niż Tecumseha, który mnie tutaj jakieś dziwne rzeczy wyprawia.
Dobra, nasz zwiadowca tu się kręci. Następne jednostki tutaj. I ja nie wiem, czy tu to miasto, czy tu nie będzie za, za blisko jednak na to miasto. Chyba trochę za blisko będzie. Da się ich jakoś połączyć. Czuwanie, uśpienie, usuń z gry, ruch, pomiń turę, fortyfikuj, nie. Dodaj do armii, nie da się ich połączyć. Dobra. To na razie weźmiemy tych wojowników i ruszymy się nimi tutaj. I następna jednostka. No właśnie, ja nie wiem. A, tu proponują dobre miejsce na miasto. No ale to nie będzie na, nad... Nie, no będzie nad morzem. Dobra. Dobra, okej. To ja tu idę. I ci niech idą również tutaj. Dobrze. Wydaj rozkazy jednostkom. Tu mamy tego żołnierza. To niech on się poruszy tu. I się tutaj, dobra. I tu. I on niech się tu fortyfikuje. Działanie dyplomatyczne, pomoc wojskowa zainicjowane przez Tecumseha, którego celem była twoja cywilizacja, zostało ukończone. Dobra. Koniec pomocy wojskowej. Wydaj rozkazy jednostkom. Jeszcze tu jest nasz zwiadowca. To on się... O, dotarliśmy nad następne morze. Czyli tu jest dużo wód. Dobrze, że tą żeglugę rozwijamy. Rozwinęliśmy. To następna tura teraz. Mamy trzysta osiemnaście, czyli te wpływy tutaj rosną, czyli no te nadwyżki no, no, będzie można wykorzystać kiedy się chce, a nie, że trzeba koniecznie co rundę wykorzystywać, bo się je traci. Chyba że no jakiś, jest jakiś pułap tych nadwyżek, nie wiem. A zobaczmy, co w ogóle możemy Tecumsehowi zrobić. Ot- otwarte granice, wymiana kulturowa, co to da? Nie. Można utrudnić zagłębianie idei. Nie, na razie nic mu nie będziemy robili. Nie pogłębiamy ani nie niszczymy naszych relacji, przynajmniej jeszcze nie teraz, ale już powoli się zbroimy ku temu. Wydaj rozkazy jednostkom, proszę bardzo, na zwiadowca tutaj, o! Tu cegielnia, tylko, aha, bo tu jest ten. Dobra, to idziemy. Dobra. I my tutaj jesteśmy. To my pójdziemy na południe. I teraz jest następna tura. Proszę bardzo. W następnej turze. <clears throat> Przepraszam. Co tutaj się dzieje? Aha. Ci doszli tutaj, to wydaj rozkazy jednostkom. Jest tutaj, można miasto założyć. No to zakładamy miasto. Jak tu się to miasto? Jest. Załóż oś o, osiedle. Pyk. Pięknie, ekspansja. Twój lud stworzył Twój lud stworzył nowy dom, dzięki czemu zyskujesz swoje pierwsze miasteczko. Jak w przypadku miast, żywność tego osiedla umożliwia jego powiększanie się na pobliskie pola. Jednak budowle i jednostki w miasteczkach mogą być kupowane wyłącznie za złoto. Aha. Możesz też wydać złoto, aby przekształcić miasteczko w pełnoprawne miasto, przy czym koszt takiej transformacji jest tym większy, im więcej miast ma twoja cywilizacja i maleje wraz z rozwojem miasteczka. Ok. Dobrze, czyli im większe miasteczko, tym mniejszy koszt. I im więcej miast ma cywilizacja, tym większy koszt. Dobrze. Kapuła. Kapuła jest zadowoleni, są szczęśliwi, dobrze. Okay. No, no to mamy miasteczko. Powiększ miasteczko. Mogę powiększyć już od razu miasteczko? Proszę bardzo. To powiększamy. Co tu jest? Kamieniołom, a tu farmę można po, powiększyć. Tutaj łódź rybacką. Tutaj chatę drwala. Tutaj farmę. A tutaj nic. Rozbudować miasteczko można. Nic nie można w górze. No dobrze, to my powiększymy w stronę farmy. Tu zrobimy farmę i przy okazji do morza będziemy, żeby graniczyć z morzem. Dobra. Bo to mi da dwa i jeden, i jeden za, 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 a tutaj nie. Chata drwala da mi więcej. Chata drwala da mi dwa żywności, jeden złota i jeden zadowolenia. To tutaj powiększymy.
Dobra. Chata drwala powstała. I tutaj myślę, że możemy zakończyć. Akurat jest następna tura do przygotowania, więc tu zakończymy naszą grę na, na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną, że oglądaliście i słuchaliście mnie. Zapraszam do następnych odcinków, czy to Cywilizacji siedem, czy innych filmików na moim kanale. No i do usłyszenia.